Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze Astrometica, która będzie miała premierę dziesiątego grudnia na Steamie. Mam możliwość zagrania, jak widzicie, szybciej i będę w stanie wam powiedzieć, czy może warto ją kupić, a może nie warto, ale to już zobaczymy dalej. Jest to wczesny dostęp, jak widzicie, dosyć nawet, powiedziałbym bardzo wczesny, zważywszy na te liczby zero zero dziewięć dziewięć piętnaście. No ale dzięki życzliwości twórców mam możliwość tutaj zagrania, jak widzicie, właśnie szybciej. Tak więc rozpocznijmy grę. Ja tutaj miałem już takie swoje pierwsze testy tej gry, że tak powiem, żeby ogarnąć co i jak. I całkiem, całkiem to było, więc dlatego też nagrywam. Więc zacznijmy sobie nowy tutaj, że tak powiem, start. Tryb przetrwania oczywiście. A tutaj jakąś nazwę zarzucimy. Może niech będzie giereczka. Giereczka, giereczka, niech będzie po prostu może. No i co? No i lecimy. Tutaj cinematic pierwszy. No jak widzieliście, cinematic całkiem przyjemny dla oka, fajnie wygląda, aczkolwiek nie do końca jest wyjaśnione, dlaczego ten nasz statek jest zniszczony, który tu widzimy, ten Junandel. No tutaj taki podstawowy ten, jak się poruszać, co robić i tak dalej. No i mamy tą naszą, powiedzmy, kapsułę, którą żeśmy uciekli. Tutaj wpisy nasze pierwsze jakieś, jakie tu nasza postać zrobiła. Stacja kosmiczna Yunan, Junadel eksplodowała. To wezwanie alarmowe. Udało mi się dotrzeć do kapsuły ratunkowej tuż przed katastrofą. Minęło już kilka dni. Dryfuję bez celu w tej kapsule. Nie mam żadnej kontroli, tylko ten metalowy sarkofag i cisza kosmosu. Nie wiem, dokąd zmierzam, ani co mnie czeka. Moja jedyna nadzieja to to, że po drodze znajdzie się placówka Moxora, ale kto wie, czy w ogóle ją osiągnę. Na razie pozostaje mi tylko czekać. Następny zapis. Minęły już tygodnie eksplozji. Nie wiem, czy ktoś tam jest, czy ktoś mnie słyszy. Proszę, znajdźcie mnie. Wciąż się trzymam, ale każdego dnia jest coraz trudniej. Po prostu chcę żyć. Chcę wrócić do swojej rodziny, zobaczyć jeszcze raz. Ich jeszcze raz. Proszę ktokolwiek, jeśli to słyszy, pomóc mi. Czekajcie, coś... A, zapis. No tu na dole mi wyskoczyło. I tutaj mam trzeci wpis. Straciłem rachubę. Nie wiem, ile miesięcy spędziłem w tej przeklętej kapsule. Nadzieja zniknęła, zapasów, zasobów prawie już nie ma. Myślę, że zostało mi tylko kilka dni, może mniej. To chyba koniec. To może być mój ostatni wpis. Jeśli ktoś kiedykolwiek to znajdzie, będzie wiedział, że próbowałem. W sensie, co zrobić tak naprawdę.
Kapsuła nagle się zatrzymała. Myślę, że uderzyła w asteroidę. Udało mi się otworzyć śluzę powietrzną i teraz jestem na zewnątrz. Jestem pośrodku pasa asteroid. Jest ogromny, zimny i pusty, ale nie mam innego wyjścia. Muszę eksplorować, znaleźć ocalałych i wymyślić, jak wrócić do domu. Jeśli ktoś tam jest, proszę odpowiedzcie na mój sygnał. Muszę znaleźć sposób, by się z tobą skontaktować. Jeszcze się nie poddaję. No i tutaj e, teraz możemy, że tak powiedzieć, próbować będziemy wrócić. Naprawdę już terminal, zero sygnałów. Tu mamy tą naszą taką maszynę do robienia wszystkiego, czyli ten fabrykator. Tutaj sztabki miedzi, sztabka żelaza, takie podstawowe rzeczy, e, części elektroniczne, transmitter danych, bateria, czyli jedna z ważniejszych rzeczy. Następnie mamy konsumpcyjna woda, burgerek jakiś, apteczka, zbiornik tlenu, narzędzie wydobywcze, kapsuła tlenowa, plecak, plecak odrzutowy, narzędzie skanera, złomiarz. No i tutaj co to jest? Komponenty. No tutaj nie mam nic. Jakieś parę trochę zasobów, jak widzicie, jedzenie, woda. No i tutaj mamy apteczka i ten zbiornik tlenu. My mamy ogólnie za zadanie zebrać sobie, o, jak żeśmy wyskoczyli, trochę surowców po to, żeby po prostu móc zrobić te pierwsze rzeczy, które tam są e, potrzebne do stworzenia czegokolwiek, czy chociażby wydobywania innych surowców. Dlatego też na początek potrzebujemy na pewno żelaza i e, miedzi. Poza tym chyba to są te pierwsze, co tutaj gdzieś z brzegu u nas dryfują. Tam jak widzicie jest już kryształ jakiś. Te większe kawałki ogólnie będziemy mogli wydobywać za pomocą takiej maszynki, którą dopiero zrobimy. Trzeba też zwracać uwagę, wiadomo, na tlen, który nam ubywa. Potrzebuję węgiel w sumie gdzieś tutaj złapać, ale to zaraz, bo go chyba teraz nie chycimy węgla. Trzeba będzie zaraz wracać, żeby się, wiecie, załadować z powrotem. Dobra. Myślałem, że nie złapię. I cyk do środeczka. Oczywiście, dobra, zobaczmy. Pierwsze co, to wiadomo, chcemy zrobić sobie narzędzie wydobywcze, części elektroniczne. O, nie zrobimy, bo bateria wymaga węgla. No to po węgiel w takim razie. Jak widzicie, już jest jakiś sygnał z jakiejś takiej, nie wiem jak to nazwać, placówki. Nawet widać, że osłonę ma przed, powiedzmy, próżnią kosmosu. A, tam jest węgiel. Chciałem powiedzieć, że węgla nie widzę. Chyba nawet tam na dole też był. No dobra, tutaj chwycimy tą miedzianą kuleczkę. O, i tutaj węgiel. Coś złapać nie mogę. No. Będzie dwadzieścia sekund, to już trzeba wracać. Wow, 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 wow.
Coś po drodze jeszcze złapiemy. No, tutaj jeszcze ten kawałek chyba tylko. No dobra, jeszcze ten jeden. Powinno nam starczyć tego tlenu, żeby wrócić, chociaż niewiele. Drugą ważną rzeczą, którą powinniśmy, powinniśmy jak najszybciej zrobić, no to plecak odrzutowy oczywiście, żeby się sprawniej poruszać w tym kosmosie. Bateria, przewód miedziany. Dobra, mamy narzędzie wydobywcze. Kapsuła tlenowa wymaga dwa razy przewodu miedzianego. No, niestety nie stać nas na niego. Ale plecak odrzutowy możemy, no to super. Z takich ważniejszych rzeczy mamy już dwie, czyli tutaj naszą, e, nasze wiertło, no i ten plecak odrzutowy. Pozwoli nam to dużo szybciej się poruszać. Ogólnie musimy zebrać na początek pewnie te podstawowe rzeczy i wtedy dopiero się gdzieś tam dalej wybierzemy, bo teraz jak widzicie oddalanie się w ogóle na jakąś większą odległość raczej nie wchodzi w grę, bo cały czas nas woła z powrotem. Ja tutaj spróbuję wydobyć jakąś większą ilość tych zasobów, tak żebyśmy mogli już zdobywać tę resztę rzeczy, które tam y, mamy. Ok. W razie czego jeszcze te kapsuły tlenowe do, do zużycia, te jednorazowe, do ładowania. Ok, mamy, cyk. Chyba sobie wrzucimy tą jedną kapsułę zaraz. Ojejku, zgubiłem się, gdzie ten węgiel. Chociaż w sumie może nie będzie trzeba. Szkoda zużywać. Możemy na dopalaczu dolecieć szybko. O, cztery sekundy jeszcze mieliśmy w zapasie. A nawet w sumie więcej, bo to trochę podobnie jest jak w tym Planet Crafterze, czy na przykład Subnautice, gdzie no te powiedzmy ostatnie sekundy nie są takie do końca ostatnie, bo jeszcze coś tam możemy zrobić mimo wszystko. Dobra, kapsuła tlenowa wygląda... Ojejku, nie. Wymaga dwa razy przewód. Yy, więc cyk ją robimy. Pyk. I mamy o trzydzieści sekund więcej tlenu. Czy tam trzydzieści, nie wiem czego. Jakichś jednostek. Dobra. Następnie zobaczmy jeszcze tutaj, co my możemy. Plecak, tak? Gra chce, żebyśmy plecak zrobili. No i to narzędzie do skanowania byłoby na pewno przydatne. Coś trzeba będzie zeskanować. Ok. Kwarc gdzieś tutaj jest po rogach, porozrzucany, po rogach. W sensie, no, tak o, widzicie. W taki sposób. No, widzę, że tutaj, tu jak jeszcze jest taka tekstura ładna tej asteroidy, tak tutaj to już tak średnio.
No. Tutaj mamy kwarc. Jak widzicie, kwarc bardzo dużą część naszej baterii zużywa, bo jak widzicie tutaj spada. Pod X-em możemy wymienić sobie baterię, jeżeli na przykład nam się ta zużyje. Pewnie będzie jakaś ładowarka później, na razie do niej nie widziałem, żebyśmy mieli dostęp, ale obstawiam, że z racji tego, że grałem w takie giereczki, no to obstawiam, że coś takiego będzie. Zobaczcie tylko, czy to jest jakieś do wydobycia, czy to jest takie... Nie. Więc dobra, węgiel. O, to a propos, kwarc sobie... La... Nie, to ten, to odłamki. Myślałem, że to jest jakieś, wiecie, do zebrania. Dobra, tu mamy węgiel. Cyk, pyk, zebrane. O, a tu odłamki kwarcu latają normalnie. Właśnie, trzeba patrzeć cały czas na tą naszą ilość tlenu. Czasami jak tak patrzę, to trochę się gubię, nie? Najlepiej chyba mi się wydaje, widoczne są te elementy na jakimś takim ciemnym tle. Bo tak jak patrzę na jakimś jaśniejszym, to potrafię czasami zagubić się, nie? Że gdzie to jest.